Szybki filmik z awarii, która pojawiła się w moim off-gridowym systemie zasilającym dom. Otóż pod moją nieobecność falownik ten, a jest to easun model S M trzy, odmówił posłuszeństwa. Na wyświetlaczu w tym miejscu pojawił się error pięćdziesiąt osiem, a także zaświeciła się diodka fault. Niestety nie można było w żaden sposób tego falownika zrestartować. Nie pomagało zarówno wyłączanie przetwornicy wyjściowej, jak i wyłączanie napięcia zasilającego. Według instrukcji opis tego błędu mógł oznaczać albo problem z akumulatorami, albo problem z przetwornicą. Z tego powodu też odpiąłem akumulatory. Wtedy falownik się wyłączył i po podaniu napięcia z sieci przynajmniej część związana z bypassem zaczęła działać. Niestety nie wiem, czy część solarna również działa. O tym przekonamy się dopiero jutro. Natomiast teraz ładuję poszczególne akumulatory taką oto ładowarką samochodową. Także każdy z tych czterech akumulatorów ładuję do pełna i po ich doładowaniu podłączam do falownika. Zobaczymy, czy przetwornica z czterdziestu ośmiu woltów wstanie po takim zabiegu. Jeżeli nie, to będzie znaczyło, że w tym oto falowniku usmażyły się tranzystory, a to będzie już dosyć ciekawa naprawa. Jeżeli jesteście ciekawi dalszych przygód z tym oto falownikiem, a także w jaki sposób przygotowaną mam instalację na właśnie takie momenty, czekajcie na kolejne materiały. Pozdro.